Wyrażanie siebie poprzez modę i styl. Tego jeszcze tu nie było. Twoje dziecko ubiera się dziwnie i nie rozumiesz dlaczego. Zamiast krzyczeć, lepiej zobacz, jak możesz mu pomóc wyrazić siebie i przy tym wszystkim zachować spokój w domu. Z pewnością wiesz, że to, jaki styl ubierania się ma Twoje dziecko, w dużej mierze zależy od jego charakteru, temperamentu, mody, jaka panuje i sposobu bycia. Jedni będą stawiali na wygodę, a drudzy zadbają o każdy, nawet najmniejszy szczegół garderoby. Pierwszą, najcenniejszą radą, <laughs> jaką bym tutaj dała, jest to, byś jako rodzic nie oceniał jego stylu zbyt krytycznie. Nawet jeśli coś ci tam, wiesz, no, nie pasuje i nie podoba się. Bo wiesz już z moich wcześniejszych filmików, że krytyka nastolatków w tym okresie dojrzewania jest dla nich do przyjęcia bardzo ciężka, trudna. No oczywiście wynika to z jego cały czas dojrzewającego mózgu. Zamiast mówić, wyglądasz w tym tragicznie, lepiej powiedz, a najlepiej jakbyś zapytał swoje dziecko, dlaczego tak bardzo lubisz tą kieckę, albo dlaczego lubisz tą bluzę, bo może się okazać, że ty jako rodzic czegoś nie zauważasz, albo najzwyczajniej nie znasz się na obecnych trendach i on wtedy ci fajnie to wytłumaczy. Ustal jasne granice, to znaczy, że określasz, co absolutnie jest niedopuszczalne i nie do przyjęcia. I mówię tutaj o takich już ekstremalnych rzeczach, jakieś kolczyki i tak dalej, ale no, mówię też tutaj na przykład o zbyt wyzywających ciuchach, bluzkach bardzo przezroczystych, prowokujących, albo zbyt mocnym makijażu na co dzień, bo obserwuję, że nasze nastolatki bardzo różnie się ubierają i ogólnie oversize'owy styl jest teraz na czasie.